Od bałaganu jeszcze nikt nie umarł, a od braku czasu dla dzieci dzieci umierają. Codziennie w Polsce dzieci odbierają sobie życie z zaniedbania rodziców. Tak bardzo martwimy się opinią innych, tym co pomyśli o mnie bratowa, siostra, teściowa. Zobaczą, że na święta mam nieposprzątane, że nie mam odpowiednich dekoracji, że mam za mało ciast. Bardzo wiele rzeczy na te święta robimy, żeby się pokazać. Podpieramy się już nosem, nie mamy energii, ale sprzątamy, pucujemy, dekorujemy, zaniedbujemy tym dzieci, wydzieramy się na nie, żeby robiły, żeby sprzątały, żeby tak nie siedziały, żeby pomogły. Jesteśmy niemiłe, syczące, robiące wyrzuty. W naszej rodzinie, kiedy przygotowujemy się do świąt, jesteśmy wyprute i nie mamy energii. A kiedy przychodzą goście, uśmiech numer 5, wszystko jest w porządku, wszystko ogarnęłam, wszystko mam pod kontrolą, jest w ogóle pięknie, cudownie, że przyszliście. I co wtedy widzi nasze dziecko? Mama dla mnie jest niemiła, mnie się czepia, krzyczy na mnie, nie ma dla mnie czasu. A dla gości jest taka miła, taka życzliwa, taka uśmiechnięta. Ja nie jestem dla niej ważny. Goście są ważniejsi. Jakie znaczenie za 10 lat będzie miało to, że nie upieczysz tego serniczka, czy będziesz miała bałagan gdzieś tam w rogu? Nikt nie będzie o tym pamiętał. A jakie znaczenie będzie miało to za kilka lat, że wydzierasz się na swoje dziecko, że robisz mu wyrzuty, że nie masz dla niego czasu, bo porządki, gotowanie i goście są najważniejsi. Rzuć tę szmatę w kąt i pójdź do dziecka, posiedź z nim, nie rób mu wyrzutów, posłuchaj, jak mu jest, czego potrzebuje w te święta. Może zagrajcie w jakąś planszówkę, może pójdźcie na spacer. To jest najważniejsze. Twoja rodzina, twoje dzieci, twój mąż, twoja żona są najważniejsi w te święta. Nie porządek, nie sernik, nie sąsiad czy teściowa, która coś sobie pomyśli. Niech sobie myśli. Jeszcze się taki nie urodził, co by wszystkim dogodził. A jeśli widzisz, że opinia innych ludzi ma dla ciebie tak ważne znaczenie, to pracuj nad tym, bo nie powinna mieć takiego znaczenia. Natomiast dbanie o zdrowie psychiczne naszych dzieci powinno być dla nas, rodziców, najważniejsze. Zamiast przykładać wagę do ilości dań, ciast, porządku, dekoracji i opinii innych, powinniśmy zadbać o to, żeby w naszym domu było więcej serdeczności, miłości, czułości, uważności na najbliższych. I to my, rodzice, dorośli, jesteśmy za to odpowiedzialni. I życzę Tobie i Twojej rodzinie świąt pełnych miłości, czułości, uważności na siebie, spokoju i odpoczynku.